Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
W sobotę 26 czerwca wieczorem uczestniczyłem w modlitwie różańcowej przy krzyżu na krakowskim Przedmieściu. Wspólnota modlących się trwa. Codziennie wieczorem od 8:15 mniej więcej do 9:00, 21:20 trwa modlitwa. Obok zbiera się grupa tak zwanych prawdziwków, czyli osób, które uważają się za prawdziwych obrońców krzyża. Ta grupa się, jak zauważyłem, nie modli. Śpiewają pieśni patriotyczne, mają transparent, mają też krzyż. I od czasu do czasu zaczepiają modlących się niedaleko, kilka metrów obok. W sobotę takich zaczepek nie było, Bogu dzięki. Natomiast ze strony przechodniów zdarzały się jakieś takie gesty nieprzyjazne, pukanie się w czoło na przykład. Dużo młodzieży, dużo młodych ludzi gromadziło się, jak widziałem, naprzeciwko przy barze przekąski, zakąski. Sporo było spacerujących po krakowskim przedmieściu. Niektórych zauważyłem z bliska, gdy przechodzili koło modlących się przy krzyżu. Trzeba, żeby ta modlitwa trwała przy krzyżu pamięci, prawdy i nadziei. Każdego dziesiątego zbiera się tam wiele, wiele osób uczestniczących wcześniej mszy świętej w katedrze za ojczyznę i w ofiar zamachu smoleńskiego, drugiego Katynia. Wśród krzyków, które wznoszą, zwróciłem uwagę na okrzyk powtarzający się od czasu do czasu: Jarosław, Polskę zbaw. Chcę wyjaśnić, że zbawicielem ludzi, zbawcą ludzi jest Jezus Chrystus i tylko On. Następnie zbawienie odnosi się do osób ludzkich. Wobec narodu, wobec Polski właściwsze byłoby użycie określenia ocalenie. Ocalenie Polski jest możliwe dzięki Matce Najświętszej, która jest królową korony Polski, i dzięki Jezusowi Chrystusowi, który chce być uznany jako król Polski. Chce, abyśmy społecznie, jako Polacy, poddali się jego władzy. I to odnosi się do wszystkich. Trzeba więc, żeby władza zdrajców i tych, którzy Polsce szkodzą, ustąpiła, odeszła. Natomiast gdy nastanie władza ludzi patriotycznych, zatroskanych o wspólne dobro ojczyzny, trzeba, aby ta władza uznała nad sobą najwyższą władzę Jezusa Chrystusa, Króla, Króla Wszechświata, Króla, który chce być ogłoszony jako król Polski. Bóg zapłać. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maria zawsze.